Dzisiaj Jezus rzuca nam wyzwanie. Jak wam się zdaje? Jakiego rodzaju miłosierdzie praktykujecie? Być może my, praktykujący katolicy, wielokrotnie doświadczając miłosierdzia Bożego w sakramentach, jesteśmy skłonni myśleć, że jesteśmy już usprawiedliwieni w oczach Boga. Grozi nam niebezpieczeństwo, że nieświadomie staniemy się faryzeuszami, którzy gardzą celnikami. Chociaż nie mówimy tego głośno, być może uważamy, że jesteśmy wolni od winy przed Bogiem. Niektórymi objawami tego, że ta faryzejska pycha zakorzenia się w nas, mogą być niecierpliwość wobec wad innych lub myślenie, że ostrzeżenia nigdy nie dotyczą nas. Codzienna modlitwa. Dzisiaj Jezus daje nam do zrozumienia, że Bóg pragnie zbawienia wszystkich ludzi i że nie jest Jego wolą, aby mu zginęło nawet jedno tych małych. W przypowieści o pasterzu szukającym zagubionej owcy przedstawia nam postać, która poruszyła pierwszych chrześcijan. Na okładce hiszpańskiego wydania katechizmu Kościoła katolickiego wygrawerowana jest postać Jezusa Dobrego Pasterza, który jest już obecny wśród pierwszych wizerunków Pana w katakumbach Rzymu. Bóg tak bardzo pragnie nas zbawić, że od tych słów aż po bezwarunkowe oddanie się na krzyżu, to Chrystus szuka każdego z nas, abyśmy z własnej woli powrócili do przyjaźni z Nim. Podobnie jak Jezus, my, chrześcijanie, powinniśmy mieć to samo pragnienie, aby wszyscy zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Wszyscy jesteśmy owcami i pasterzami. Są ludzie, nasz mąż lub żona, dzieci, krewni, przyjaciele itp., dla których być może jesteśmy jedyną szansą na odzyskanie radości wiary i życia w łasce. Zawsze możemy odłożyć na bok 99% spraw, którymi się zajmujemy, aby modlić się i pomóc osobie, która jest nam bliska, którą kochamy i o której wiemy, że jej dusza cierpi z jakiegoś powodu. Dzięki naszej modlitwie i umartwieniu oraz naszej miłości i wierze możemy pomóc im osiągnąć łaskę nawrócenia, tak jak święta Monika sprawiła, że jej syn Augustyn stał się pierwszym współczesnym człowiekiem, który w wyznaniach potrafi wyjaśnić, jak łaska działała w nim, aż osiągnął świętość. Prośmy Matkę Dobrego Pasterza o wiele radości z nawróceń. Zostań z Bogiem.